Panie prezesie, dlaczego pan przegrał konkurs o drugą kadencję?
Rada nadzorcza uznała, że należy postawić akcent na zmianę z elementami kontynuacji. Elementem kontynuacji jest pozostający w zarządzie pan prezes Zaleski, a funkcja prezesa jest elementem zmiany. Takie było prawo Rady Nadzorczej i taką decyzję podjęła.
A z tego by wynikało, że prezes Zaleski był najlepszym członkiem odchodzącego zarządu.
Ja nie śmiem oceniać ani kolegów, ani tym bardziej decyzji Rady Nadzorczej. No taką decyzję podjęto.
A jak pan sądzi, co panu zaszkodziło?
Ja nie chciałbym oceniać. Wystartowałem w pewnej procedurze, poddałem się jej rygorom i procedura, jak rozumiem, się zakończyła, no w każdym razie na etapie telewizji, Rady Nadzorczej. Jakie ostateczne decyzje podejmie Krajowa Rada, to już inna sprawa, ale mnie już to nie dotyczy.
Co pan będzie robił, kiedy minister skarbu skwituje obecny zarząd?
Spokojnie pojadę na urlop i będę się zastanawiał, co dalej.
A po urlopie?
No właśnie, jak się zastanowię na urlopie, to będę działał dalej.
Mówiono, że zostanie pan ambasadorem.
Nie, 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 nie zamierzam wyjeżdżać.